No, w sumie rewelacyjnie, no bo cóż może być wspanialszego od powrotu z Maćkiem, z Wiślakiem na rajdowe trasy po takiej przerwie i właściwie tylu latach spędzonych poza samochodem rajdowym. Uważam, że no, rajd nie będzie łatwy. Uważam, że jest jednym z trudniejszych rajdów, jaki jechałem dotychczas. Jutrzejszy dzień wiele pokaże. Są te kręte, trudne technicznie, brudne, dziurawe odcinki, no ale te tereny i ta okolica się tym charakteryzuje. No, będziemy robili wszystko, żeby jechać jak najlepiej technicznie, żeby dojechać do mety i żeby jak najwyższe miejsce zdobyć. To jest nasz cel. Dokładna, perfekcyjna jazda.
A jak się w tym samochodzie czujesz?
Samochód nie jest mi obcy, bo jest bardzo podobny do tych aut, które kiedyś jeździłem, aczkolwiek ostatnio jeździłem auto S2000 lżejszym samochodem. To jest troszeczkę innej technologii samochód, ale uważam, że jest bardzo dobrze przygotowany. Ma bardzo dużo elektroniki, ma bardzo dużo systemów wspomagających jazdę. Myślę, że cieszę się, że tym autem akurat startujemy.